Siemanko Liska, z tej strony freedoom trzy. Yy, witam was w moim pierwszym odcinku z kamerą yy, na tym kanale. A z kamerą to już będzie trzeci, ponieważ na tamtym kanale jeszcze dwa były. No i tak, yy, co dzisiaj chciałem wam pokazać? No moją domowej roboty yy, skrzynię biegów yy, H-shiftera, która jest tutaj. Zaraz wezmę moją lampkę. O. Tam jest, myślę, że zobaczycie, tam jest pad, który zaraz pokażę wam, jak jest podłączony i wszystko. Tak, więc to sobie damy tu. Ups. Cholerna lampka. Ok. Tu mamy hamulec ręczny. Tak, zaraz. Zobaczycie. Jak widzicie. To wszystko jest na... O, cholera. Na płycie gipsowej, którą się, no, trochę się upierdzieliłem z nią. Tak. Yy, tu mam mój komputer. I tu jest, to jest Logitech yy, Formuła, która no, do takiego Eurotracka na przykład, no nie jest za dobra. To, to na razie jest, zastępuje mi Logitech G dwadzieścia siedem, która myślę, że kupię za dwa tygodnie już. Albo za trzy, zobaczę. Tu jest, są te pedały. Zejdźmy trochę. To są pedały od Logitech y, Formuła. A tu jest moje prymitywne... Tak, cholera, nie mogę się wysłowić, ja pierdzielę. Y, tu jest moje... Miało być sprzęgło. Jak widzicie. Tu mamy... Zaraz wytłumaczę, jak to jest zrobione. Tak. Tylko że ono, no tak jak na przykład w Eurotrucku, ono no niedobrze działa jak sprzęgło. Lepiej sobie ustawić tutaj sprzęgło, tu hamulec, tu gaz. Dlaczego? Ponieważ to jest podpięte, zaraz wam pokażę do czego, więc bez pieprzenia zaraz pokażę wam pada. Widzimy się za chwilę. Tak, jesteśmy, e, jesteśmy, jestem. E, widzicie, tu mam pada. To jest od P S trzy, ponieważ ja zamówiłem na Allegro do, do komputera, no ale przysłali mi do P S trzy, no i działał, ale tu mam zepsutą tą końcówkę, tą y, mini H D M I, no i no nie za bardzo dobrze jest. No i dobra, tam mam właśnie tego pada, co widzicie. I co zrobiłem? On jest położony tak, tam w tym pudełku. I tak, tu jest hamulec ręczny, to, yy, to już mi nie działa, ponieważ ja to załatwiłem sobie. To wypieprzyłem ten yy, przycisk i tam mamy takie trzy, Ech, trzy luty, na przykład tak powiem. Trzy luty, no i na przykład lutujemy tak, żeby musimy zobaczyć, do którego dokładnie idą te trzy luty. Jed-, środkowy to chyba idzie do jednego, do drugiego, ale te dwa pozostałe właśnie, jeden idzie tutaj, drugi tutaj. No i musicie zalutować y, kabel z tym i później się przeniesiemy tutaj. Myślę, że dobrze tłumaczę, że nie pierdzielę. Jak widzicie, tam wychodzi. Tam, o. I idzie tutaj. I tu mamy tak, że jeden jest tu, pokażę tak, cholera palcem. Tam, o, tak, o, tak jakoś, widzicie. Yy, a drugi jest tam pod spodem, tylko kurde nie mogę go tam do... O, widzicie, tam, tu jest gwoździk i tutaj. No i gdy... Nic nie widzicie? Tak, nie poradzę sobie. I gdy podniesiemy to, zaraz spróbuję. O, coś, o, o. O, widzicie? I gdy one się dotykają razem, wtedy tak jakby się no, nasz przycisk włącza. To tak jakby normalnie na padzie przycisnęli to. I tu jest tak samo zrobione z tym, z tym moim pedałem. Tu tylko z drugiej strony, tak samo jest zalutowane i tutaj mi z boku z pudełka leci. Wszystko zalutowane jest. Nie róbcie skrętów, ponieważ no skręty wam mogą nie chycić za bardzo. I no i ja się dość upierdzieliłem z tym, no a okazało się, że zrobiłem w jednym tam skręta, no i no i musiałem się trochę upierdzielić więcej. Tak, e, zaraz wam to podłączymy do U S B, jeden i drugi. I tak, żeby to zaczęło nam działać, tam musimy włączyć, przepraszam, ale mam katar. Musicie, musi, ja muszę tam włączyć analog. O, teraz na świeci. Musi być włączony, ponieważ tam później się no, pierdzieli wszystko. Ja wam to pokażę, jak tam jest, ale mogę... Cholera. Tu jest śrubokręt, ponieważ naj-, najlepiej coś cienkiego dać. I tu muszę bardziej wyciąć, ponieważ no nie wchodzi mi jeden bieg, zobaczcie. Ucieka mi, ten wchodzi, ten wchodzi. Ten tutaj z boku, tak jakoś zaraz. O, siedzi. No tylko ta czwórka i dziesiątka, ponieważ nie wiem, czy zobaczycie. O, cztery i dziesięć napiszę, ponieważ to tak do Eurotracka. Zaraz zobaczycie, o, jak widzicie. I tu jest tutaj, tam mi wychodzi. I tu, i tu jest. To jest wszystko tutaj. Yy, ups. Miałem to do normalny lewarek z auta dać, ponieważ mam taki. No ale nie chciało mi się za bardzo z nim pierdzielić.
Dobra. Dobra, może zaczniemy się bawić programowaniem tego. Zaraz to sobie wyłączę. Zaraz włączę sobie. Ach. Tak, pobawiłem się trochę LEDami, podświetliłem sobie klawiaturkę. Dobra. Gdy jesteśmy, albo nie. Yy, zaraz wracam. Yy, już na monitorze. Tak, albo nie, ponieważ coś może mi się nie działać. Więc dobra, nagrywamy to. Tak, myślę, że coś zobaczycie. Tak. Yy, nie wiem, czy zobaczycie. Chyba może nie, możecie być ten pad. To jest Xpadder. Yy, mój program, właśnie ten, co potrzebujemy. Więc trochę będzie trzy, trzy, sześć. Dobra. I jak zobaczycie, to możecie to... Nie wiem, czy to będziecie mieć do cholery właśnie. Teraz odłączę sobie pada. To to jest do cholery. O, dobra. Włączę. Dobra, no i widzicie, czerwone jest. I taby podwójnie mi. Zaraz. Więc znowu muszę się zabawić moim... O, fuck. Uciekł mi długopis. Zajebiście. Ups. A, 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 a. Kurde. Zaraz, chwila. O, dobra. Jak widzicie, macie tak, zaraz zaczepię sobie tak. O, o, o. Właśnie, zaczepię sobie od kierownicy. Tak. I ja teraz ruszam. Widzicie, tu jest teraz trójka. Wchodzi czwórka. No tutaj nie ma nic. I tutaj nie ma nic. Tylko że ja mam już to zaprogramowane do cholery na wszystkich tych. Jakby ja to usunął sobie. E, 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 ponieważ wy, wy możecie tego nie mieć. Ale tak, jak, jeżeli tego nie będziecie w ogóle mieć, wchodzicie tutaj w ten pasek. Tak, podnieście. I tu macie. Wchodzicie mm, strings, taki, taki jak kilof, taka no bardziej strzałka do góry. No i poruszacie tak, tak i tak w cztery strony. Tak.
I wtedy wychodzicie z tego, pojawi się wam właśnie takie cztery. Wchodzicie na ten kluczyk, który jest tutaj, myślę, że zobaczycie, o, o, tutaj. I wchodzicie tutaj na dół, tam pisze osiem waj, tak. I zrobiło się wam osiem. Tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. A jak zrobić, na przykład tu mam, tu jest ręczny, aha, co jeszcze? Przyciskacie i ustawiacie, na którą chcecie, mm, jaki przycisk klawiatury. Ja polecam przyciskać, nie wiem jak się nazywają, do cholery, zapomniałem. T, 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 T na tej y, klawiaturce, o cholera, tu trzy. Klawiaturze y, numerycznej. Nie na tej górze, tylko na tej z boku. Tak. Później ja wam powiem, do czego to się przyda. Dobra, y, to jak zrobić? Wchodzimy jeszcze raz w ten górny. Wchodzimy y, button, taki zielony. I po prostu przyciskamy y, nasz ręczny. Widzicie, już, już się zaświecił, ale wam się pojawi kwadracik. Y, wychodzimy znowu z tego. Przyciskamy. No i wybieramy na przykład spację, nie? Ja mam to tak ustawione. Ja zrobić na przykład teraz znowu sprzęgło. Wchodzimy znowu w ten pasek. Wchodzimy w to zielone, ten button. I przyciskamy nasze sprzęgło. Zaraz. O, zaświeciło się, widzicie? I wam się pojawi. Wychodzicie. Włączacie tutaj. Ja na przykład sobie dam Alt. Nie wiem dlaczego, no ale spodobało mi się. O cholera, zaraz. Tak, teraz, o dobra, udało się. No i to wszystko. Tu mam to samo. Tak. No i chyba to raczej wszystko. Tak, yy, więc widzimy się już yy, tak jakby no w programowaniu, no, no nie za bardzo, yy, w grze Euro Truck Simulator dwa. Więc widzimy się za chwilę. Tak, yy, widzimy się już. Tak, wczytuje mi się gra. Yy, wy tu powinniście na kamerce widać. Hello, tu jestem. Dobrze. Tak, yy, tu mam moją ciężarówkę. Tak. Yy, I co? Co robimy? Wchodzimy w opcje, kontrolery i konfiguracja sterowania. Tak, wchodzimy w kontrolery, manualna, przekładnia dwuzakresowa. I teraz tak, ja tu się będę teraz musiał pobawić, ponieważ ja mam tu kierownicę I joystick. I tak, ja tutaj sobie dam kierownicę. Tu sobie ustawię na środek. Integracja kierownicą działa, działa. Tylko że ona, tak jak powiedziałem, do E T S-a nie jest za dobra, a lepsza Logitech G dwadzieścia siedem, jak ja myślę, tej gry. I tak, yy, tu sobie zaraz to wszystko to zrobię tak, żeby sprzęgło robimy ten, tam co pokazywałem przedtem. Tak, działa, działa. Yy, te zostawiam niedostępne, ponieważ tam to nie, to nie, yy, to nic. Dajemy dalej. I teraz tak, tu jest problem, ponieważ yy, wsteczny. Myślę, że no zobaczycie. Wsteczny robimy tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To powinien być wsteczny, ale no pad tego nie pozwala, nie? Więc ja sobie robię, wezmę pada. Tak, będziecie mnie słyszeć w mikrofonie, nie w kamerze, ponieważ ja ją wyciszę. Ja robię tutaj przycisk prawy siedem. Przyciskam tu, tam, tam, tam. Ups. Jest problem, ponieważ y, karta pamięci mi się skończyła. Ale tak myślę, że chyba się to przyda, albo za chwilę wrócę. Tak. Ops, dobra, jestem. E, udało mi się przenieść tam na pulpit wszystko. I mamy jedenaście minut znowu. Muszę sobie większą kupić. No i tak. E, co? Tak, skończyłem na tym. Przyciskamy, przyciskamy tam, żeby się tam tak na żółto podświetliło. Coś tam widzicie. No i ja tu mam na przykład siedem. No tam będzie sześć, ponieważ to jest spierdzielone oczywiście. E, ten kontrolery wszystkie. O, okej. I teraz tak, mamy e, pozycja skrzyni jeden. I nie wchodzimy tu, ponieważ jak widzicie, prawa, tu będzie lewa, góra, dół. Tak, tak, takie to jest spierdzielone. Więc tego nie ruszamy i przenosimy się na tą y, numeryczną klawiaturę. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Jest sześć, sześć. To, to jest, ponieważ tu mamy już tylko sześć, nie mamy dwanaście. I tutaj na przykład ja sobie znowu mam tutaj, tu mam tutaj ten taki, ten, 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 ten krzyżak. Tu mam na przykład góra, myszka, I tu mam dół. Tak. Po to jest, żeby... Zaraz zobaczycie. Dokładnie, myślę, że widzicie wszystko. Tak, powinniście. Teraz dalej. Yy, dobra, dalej. I teraz wchodzimy tak. Wchodzimy... Aha, i tu musicie u-, oczywiście na górze tu ustawić, że macie joystick, klawiatura joystick i Logitech. Tak. Teraz wchodzimy klawiatura. Przyspieszenie. Dajemy właśnie ten mój ten mój ładny y, przycisk, przycisk, y, mój pedał. Tak, jak widzicie, działa. I cofanie, mój środkowy z Logitech. Zaraz. O, dobra. Okej, no to tyle. Bierzemy jazda. Myślę, że nie słyszycie nic, ponieważ przedtem nie ściszyłem do cholery i mogliście, kurde, mnie za bardzo nie słyszeć. Tu mam właśnie jeszcze gumkę, ponieważ żeby to tak nie biło. Tak, mamy tu zlecenie jeszcze. No i jak widzicie, dobra. Włączamy sprzęgło. Trzymiemy, trzymiemy sprzęgło. Jedynka. No i jest. Tylko że palcie lepiej na luzie, ponieważ no, za bardzo to mnie nie lubi. Tak. Ups, nie weszło. No dobra. No i gaz. No i widzicie, jak kieruję? No ja jak gram, to na klawiaturę najlepiej. Tam sobie jeszcze ustawcie. Yy, no żeby no lepiej na klawiaturze skierować, ponieważ no pedała najlepiej, żeby gaz, hamulec były. Chyba nie, muszę sobie pantofel ściągnąć, bo cholernie nie mam czucia w ogóle. Dobra, skręcamy tutaj. Ups, ja tu tylko czterysta złotych, czy tam euro. Tak. Tak widzicie, no widzicie, że muszę przyciąć to. Tak, jedziemy trójka. To ma dwadzieścia pięć ton, więc no trochę się wlecze. Czwórka, no i widzicie, ucieka mi. I dlatego muszę to bardziej przyciąć. Tak, jeszcze wam zaraz pokażę, o co mi chodziło przedtem. Ja sobie trochę tu podgłośnię grę.
Ok. Już pewnie go męczę, oczywiście. Szóstka. I teraz tak. Sprzęgło. Włączamy tą moją siódemkę na kierownicy i jedynka. Ups. Wsteczny wyszedł. Cholera. Nie siódemka, ponieważ... Yy... O, teraz weszło. Sorki, spierdzieliłem. Jeszcze raz. Gdy mamy szóstkę, niech się rozpędzi. Piątka, szóstka. Tak. Włączamy sprzęgło. Yy, na krzyżaku do góry i jedynka. No i mamy siódmy bieg. No to jakby jedynka, ale ja mówię tym. Na jedynka, ponieważ no tak jakby na pierwszy bieg, ale już mamy wrzucony siódmy. No i ósmy. Dziewiąty, dziesiąty, jedenasty i no i dwunasty. Gorzej jakbyście mieli yy, co? szesnaście biegów. No to no nie wiem, nie próbowałem jeszcze z tym za bardzo. A jak ręczny? O, i zaciągło. Yy, no to my, ja już będę kończył, ponieważ raczej już chyba wszystko z tego będzie. Yy, dajcie łapkę w górę, jak wam się spodobało, jak, jak wam pomogłem, jak napiszcie komentarz. Może zrobicie sobie też takie, tylko no nie wiem, czy radzić, ponieważ no gips, no nawet taki jest. Ja to później klejem robiłem te boki, cholera, bo nie chciało mi się szpachli rozrabiać, ponieważ to powinno być zaszpachlowane. Nie no, hamuj do cholery! Chyba go wjechałem? Tak. A nie! Jest! Dwójkę ruszymy, on mocny. siedemset pięćdziesiąt koni to spokojnie. Ręczny. Działa? Działa. Działa. Myślę, że nie usłyszycie mojej karty graficznej, ale no niestety muszę ją rozkręcić i wyczyścić, ponieważ jest za, tak zapieprzona, że włączę Eurotrucka i już się do cholery grzeje. A nigdy w życiu mi się tak nie grzało. A zawsze na takie ustawienia jak teraz mam. Nigdy inne.
E, musicie dobrze przycisnąć sprzęgło, ponieważ do cholery to no za bardzo nie lubi wchodzić. I to pedało, co zrobiłem, musiałem jeszcze tam przylutować do tych takich, do tych, tych blaszek, ponieważ no, no cholera co chwilę się odrobiało. I tam mam jeszcze z tyłu ciężarek, taki dwukilowy, ponieważ no, żeby mi się to nie ruszało tak za bardzo. No, mam ciężar. Nie tu, siódemka. No i dobra, yy, dajcie łapkę w górę. Tak, zgwałcie ją. Łapkę, łapkę dajcie w górę, jak wam się spodobało. Myślę, że wam się spodobało. Yy, jeżeli, jeżeli chcecie Eurotrucka, yy, multiplayer, ponieważ mam go. Jeżeli chcecie, żebym yy, nagrał, jak go pobrać i zainstalować, wgrać, tak? Ponieważ teraz ja na Steamie gram. No mam płytę, ale żeby multi mieć, trzeba na Steamie. Ponieważ no inaczej nie pójdzie. No i widzicie, dziesiątka do cholery się nie trzyma. Od razu spada mi. Dobra, no to subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Dobijmy do dziesięciu yy, subskrypcji, pięciu łapek w górę, no proszę was, pięciu łapek w górę i na pewno zrobię poradnik z multiplayer. I myślę, że w Eurotrucka sobie takiego gameplaya, takiego z kamerą, myślę, że y, zrobimy. Ponieważ jeszcze dzisiaj, o, mam pracownika, y, muszę nagrać jeszcze tam z Łukaszem y, farminga. Dwunastka się wpieprzyła, no widzicie, y, za bardzo to nie mam ustawione, ponieważ to powinno iść trochę tam. O cholera jasna. Dobra, kończymy. Kończymy. Więc yy, żegnajcie, dajcie łapkę w górę, komentarz i czekajcie na kolejny odcinek. Cześć!